Podłączenie dekodera do internetu otwiera dostęp do szerokiej gamy treści, usług oraz jego funkcji. Połączenie z internetem możesz nawiązać na dwa sposoby. Aby połączyć się z siecią bezprzewodową Wi-Fi, za pomocą żółtego przycisku na pilocie wejdź w ustawienia dekodera, a następnie wybierz pozycję Sieć, Wi-Fi i Konfiguracja automatyczna. Dekoder rozpocznie wyszukiwanie dostępnych sieci. Wyszukaj sieć, z którą chcesz nawiązać połączenie, następnie wprowadź hasło i wybierz Akceptuj. W przypadku uzyskania połączenia na ekranie pojawi się komunikat informujący o pomyślnej konfiguracji sieci. Jeżeli chcesz połączyć się z domową siecią za pomocą przewodu, wystarczy wpiąć kabel od routera ze złączem RJ45 do portu LAN w dekoderze. Następnie wejdź w ustawienia dekodera i z dostępnych pozycji wybierz kolejno sieć, przewodowe i konfiguracja automatyczna. Dekoder rozpocznie nawiązywanie połączenia z siecią przewodową. W przypadku prawidłowo skonfigurowanych ustawień wyświetlą się szczegółowe jej parametry. Jeżeli dekoder nie będzie w stanie samoczynnie zalogować się do sieci, należy ręcznie uzupełnić dane konfiguracyjne. Aby to zrobić, ponownie wejdź do ustawień dekodera i z dostępnych opcji wybierz kolejno sieć, przewodowe i tym razem konfiguracja manualna. Teraz za pomocą klawiatury numerycznej bądź przycisków nawigacyjnych uzupełnij wszystkie parametry, które znajdziesz w menu routera internetowego. Na koniec wybierz opcję Połącz. Dekoder rozpocznie nawiązywanie połączenia z siecią przewodową. Jego status możesz sprawdzić w ustawieniach sieciowych, wybierając z listy rozwijanej pozycję Diagnostyka, a następnie status połączenia sieciowego. Jeżeli film okazał się pomocny i nie chcesz przegapić kolejnych materiałów, zostaw lajka i subskrypcję na kanale.